Ja lubię historię. Lubię czytać o ludziach żyjących sto lat temu i wcześniej. Szczególnie kiedy mogę zwiedzić te miejsca, w których żyli, zwiedzić, zobaczyć. I ostatnio dowiedziałem się o takiej ciekawostce, jak dla mnie fascynującej, o hali, w której pracuję. Hali, do której, nawiasem mówiąc, ktoś mi się ostatnio włamał, ale nie uprzedzajmy faktów, opowiem o tym później. Jeśli chodzi o przedwojennych elbląskich przedsiębiorców, to znane są dwa nazwiska najbardziej. Ten bardziej znany Ferdinand Schichau, czyli inżynier i biznesmen, który stworzył ogromny kompleks przemysłowy w Elblągu. Stocznie, fabryki lokomotyw, silników parowych, ubotów i wszelkiego rodzaju maszyn. Drugim przemysłowcem, troszkę mniej znanym, był Franz Komnick. I głównie o nim chciałbym dzisiaj kilka zdań powiedzieć. Historią tego pana zainteresowała mnie Asia, moja koleżanka pracująca w Elbląskim Muzeum. Franz urodził się koło Malborka. Jego matka pochodziła z rodziny rzemieślniczej, a ojciec był mistrzem stolarskim. Franz po ukończeniu szkoły jeździł po Europie, zarabiając pieniądze i ucząc się nowych technologii. W wieku dwudziestu siedmiu lat wrócił na Żuławy, gdzie opracował bardzo wydajne pompy, które, dzięki którym można było osuszyć zalane, depresyjne Żuławy. Potem wyjechał do Prus Wschodnich, ale znów wrócił do Elbląga, gdzie kupił podupadającą fabrykę i zaczął produkować przeróżne maszyny. Ale najbardziej był znany z produkcji samochodów. Samochody luksusowe, ciężarówki, samochody wyścigowe, autobusy. Jego auta były wówczas jedynymi w Niemczech, w których chłodnica była umieszczona za silnikiem, co było wówczas innowacyjne. Te jego wyścigowe auta dosyć często te wyścigi wygrywały dzięki swojej niezawodności, co przynosiło mu dosyć duży rozgłos i reklamę, jako że rywalizował między innymi z Mercedesem i innymi znanymi markami. Kierowcą w tych wyścigach był między innymi jego młodszy syn Otto, którego Elblążanie nazywali Czerwonym Diabłem. Potem jak czerwonym samochodem wjechał raz po schodach do restauracji, to jest ta restauracja, dzisiaj jest to restauracja myśliwska w elbląskiej Bażantarni. Firma Komnicka działała bardzo dobrze aż do lat kryzysu, lat trzydziestych. Z powodu kryzysu musiał sprzedać część firmy firmie Bussing A G, Tę część firmy, która zajmowała się produkcją samochodów. I o tej części właśnie chciałem dzisiaj opowiedzieć. Franz umarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Jego grób leży na, w lapidarium na ulicy Sadowej. W latach trzydziestych firma Bussing A G nadal produkowała tam samochody. I teraz tak, są trzy zasady europejskiego savoir-vivre. Po pierwsze, nie pyta się kobiet o wiek, po drugie, nie pyta się mężczyzn o pieniądze i po trzecie, nie pyta się niemieckich korporacji, co robiły w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Zróbmy więc przeskok do lat siedemdziesiątych, gdzie firma Bussing połączyła się z Manem. Tym znanym nam dzisiaj Manem, który do tej pory z tego połączenia zachował brunszwickiego lwa, który był do tej pory logotypem firmy Bussing. I teraz szybki przeskok do teraźniejszości. Niecały rok temu okazało się, że muszę zostać na trochę dłużej tutaj w okolicach Elbląga i szukałem jakiejś hali takiej, gdzie mógłbym budować sobie rzeczy. No i dzięki Urzędowi Miasta okazało się, że no, miasto Elbląg ma taką opuszczoną halę. Na początku miałem tu budować łódkę albo kajak, ale potem wyszedł ten projekt z kamperem Pauliny. Budowałem tego kampera. No a teraz pracuję nad swoim kamperkiem, jego udoskonaleniem. Umalowałaś po zlewie?
Pomalowałam po kranie. O moim pięknym kranie. No jest. O, no jest nieźle.
Filmy z tej budowy się pewnie kiedyś tam pojawią. Domyślam się, że tej hali od dłuższego czasu nikt nie chciał wynająć, no bo trochę się sypie. Tutaj trochę z dachu leci, tutaj trochę ze ścian odpada, <laughs> ale dla mnie ta hala jest idealna, no bo jest duża, jest pełno naturalnego światła, ma bardzo wysoki wjazd, więc mogę sobie tu moim wysokim kamperem wjechać. Z tego, co się dowiedziałem wcześniej, była to stolarnia, a jeszcze wcześniej, tuż po wojnie, zakład naprawy autobusów. Pierwszy i długi czas jedyny chyba w Polsce. Tu, gdzie jest ta hala, cały wielki kompleks budynków ma jeden adres, Dojazdowa czternaście. Co już mnie zastanowiło, czemu tak duży obszar, tak dużo firm, tak dużo tutaj hal ma ten jeden adres, jeden numer, co jest zresztą dosyć kłopotliwe przy zamawianiu jedzenia z dowozem. No ale to miejsce jest również idealnie, idealne dla mnie ze względu na sąsiedztwo. Obok jest między innymi mechanik, do którego już mój wanik kilka razy trafił, firma tnąca i sprzedająca drewno, od której wziąłem prawie całe drewno do kampera. Okazało się, że w tej firmie pracuje mój kumpel z liceum. Pozdrawiam. Jak, jak kupujecie drewno, to zawsze sprawdzajcie w takich małych sklepikach albo tartakach, Czy czasem nie jest połowę taniej niż w marketach. Ale najbardziej chyba się cieszę z sąsiedztwa blacharza. W końcu się wybrałem do blacharza. Miałem to zrobić dłuższy czas z powodu rdzy nad przednią szybą. Okazało się, że trzeba było wymienić, oprócz tej rdzy trzeba było wymienić całą szybę. No co też zrobili. W Anglii bardzo często spotyka się atmosferę pracy zwaną po angielsku banter. Po polsku takim odpowiednikiem jest chyba takie dokuczanie sobie, ale takie miłe, takie przekomarzanie się. I właśnie taką atmosferę y, znalazłem w Żuławskim Centrum Blacharniczo-Lakierniczym, gdzie starszy pracownik z fajką w zębach razem z młodszym wstawiają tę moją szybę i ten starszy mówi z westchnieniem: ech, co ty byś beze mnie zrobił? Na co ten młodszy odpowiada to samo, tylko pięć razy szybciej. No, potem doszedłem do wniosku, że wypadałoby chyba nagrać to wydarzenie.
Lepiej przykłada, że on jest za mały. Chodź, chodź, ja już wiem. On jest pełen przymarek.
Ty hamusie ty.
Ja już was tu rozpracowałem. No a może ja lubię z tobą robić. Nie, to daj mi, ja to sam przykręcę. Wkładam się po chłopak. Na dół. Siedzi na dół. Tak pod te podpory, żeby weszło.
No, bo ja ten znaczek widzę jak z Fromborka. Jak z Fromborka często jadę, nie? Macie jeszcze tu jakieś?
No, na Królewieckiej dwieście dwadzieścia dziewięć, tam jest serwis mechaniczny i komis, czyli samochody używane. Tutaj mamy blacharnię, lakiernię i jeszcze jeden oddział jest na Fromborskiej cztery, blacharnia, lakiernia.
No, chłopaki zrobili tu wszystko profesjonalnie, także zapraszam do Żuławskiego Centrum Blacharsko-Lakierniczego, tylko raczej rano, bo ja przyjechałem po południu.
Tylko później. Czemu nie wcześnie tak rano?
Przy, Przepraszam, to zatrzymało mnie coś.
No, a, a, a co my teraz? Nie wiem.
<laughs> Komnick zbudował też swoją własną elektrownię, którą zasilał swoje fabryki, a także miasto Elbląg oraz prowincję nawet Elbląga. A widzicie te rury z elektrociepłowni? Jak byłem młodszy, to takie rury były w całym Elblągu i zawsze zastanawiałem się, czemu one są takie powyginane. No i po prostu to działa jak sprężyna, gdy od różnic temperatur się kurczą i rozprężają. No i to już na wjeździe na moją uliczkę widać bruk, czyli po niemieckie. Polacy raczej tu nie budowa- nie robili dróg brukowanych, a po drugie, skoro bruk, to wyjeżdżały stąd jakieś ciężkie rzeczy.
I sprawdziłem sobie stare mapy z lat dwudziestych i proszę bardzo. Obecnie ulica Dojazdowa czternaście, wówczas Automobil Fabrik Franz Komnick. To jest właśnie ta część zabudowań sprzedana w latach trzydziestych firmie Bussing A G. Znalazłem też zdjęcie z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku z okazji stulecia otwarcia fabryki i popatrzcie na te świetliki. To te same okna. Obejrzałem wszystkie hale dookoła i żadna inna takich świetlików nie ma, tylko moja. I jak już dowiedziałem się, w jakim historycznym miejscu pracuję, to zacząłem węszyć dalej. I między innymi takie drzwi udało mi się znaleźć z niemieckim napisem oznaczającym jakieś szkolenia czy warsztaty. W budynku obok znalazłem ciekawą, ponad stuletnią więźbę dachową w świetnym stanie, obrabianą tradycyjnymi metodami przez ociosanie toporem i wyrównanie powierzchni siekierą. Adam, z którym ten strych eksplorowałem, wypatrzył specjalne znaki ciesielskie o różnych formach, tak żeby cieśla się nie pomylił. Adam ma kanał na YouTubie o nazwie Retro Przyczepa, na którym opowiada niespodzianka o swojej retro przyczepie. Z tego, co się dowiedziałem, tutaj naprzeciwko mojej hali była willa Franza Komnicka. Tutaj mieszkał przed sprzedażą całego tego kompleksu i pod tą trawą są piwnice i fundamenty jego domu, o czym podobno boleśnie przekonali się robotnicy usiłujący tu swego czasu położyć rury z wodą. No także tutaj sobie pracuję, bardzo fajne i ciekawe miejsce. I przy okazji chciałem podziękować pani Eli, panu Michałowi i wszystkim pracownikom Urzędu Miasta, dzięki którym mogę sobie tu siedzieć i dłubać. Aha, włamanie. Jako że nocą to, to miejsce jest dosyć opustoszałe, to było tu sporo kradzieży. Tu się komuś włamali, tam się komuś włamali, tu sąsiadowi spuścili paliwo z tira, no i tak dalej. No i prawie wszędzie już są pozakładane kamery z tego powodu. Każdy właściciel firmy już zaopatrzył się w jakiś security system. Z tym, że z jednej strony od tej mojej hali kamery nie było. I było tam również okno zasłonięte jedynie płytą O S B, tak jak wszystkie, wszystkie inne okna na tej, na tej hali mają kraty w oknach, albo są zamurowane, albo mają kraty. Tak to jedno okno było zamurowane tylko do połowy, a górną połowę zakrywała taka płyta O S B przekręcona na takie druty. I któregoś dnia przychodzę, patrzę, a te druty odcięte, a płyta tak wbita do środka, że, że można sobie spokojnie wejść. Może to jakieś, nie wiem, dzieciaki, jakiś urbex explorerzy, albo tu, tu po prostu weszli, albo ktoś się przygotowywał dopiero do, do kradzieży. Na szczęście nic mi nie z-, nie zginęło. Po moich doświadczeniach z kradzieżami staram się nie trzymać y, wartościowszych narzędzi poza domem. No ale zawsze to trochę strach. No mam tu niby kamerę, która powiadamia mnie, gdy tylko coś się poruszy albo coś zahałasuje, ale, ale tak sobie pomyślałem, że jak uruchomi się w nocy, kiedy będę spał, to zobaczę to powiadomienie dopiero rano, jak już będzie po wszystkim. Więc skorzystałem z faktu, że Menel od jakiegoś czasu bardzo głośno reaguje na dzwonek w naszym mieszkaniu i ustawiłem dźwięk dzwonka, tego dzwonka, jako dźwięk powiadomienia tej aplikacji. No i Menel już pierwszego, już pierwszej nocy y, usłyszał powiadomienie i obudził mnie bardzo głośnym szczekaniem. I pokażę wam to nagranie z kamery, bo wydało mi się bardzo zabawne, że Menel obudził mnie w środku nocy, ponieważ na halę włamał się kotek. No i na drugi dzień zamurowałem to okno. Murowałem coś pierwszy raz w życiu. Wiecie, że są już teraz takie kleje budowlane w sprayu. Wystarczy kupić gazobloczki, puszkę, drabinę i już można murować. Swoją drogą taka teleskopowa drabina to najlepsza drabina dla kampera. Lekka i zajmuje mało miejsca. Dam linka pod filmem do Ali. No i oczywiście, mimo tego, że sobie to wcześniej zmierzyłem, to kupiłem za mało bloczków. Ale została szpara tak na tyle mała, że i tak już się raczej nikt tędy nie prześliźnie. Trochę krzywo, ale przecież nikt nie będzie z tego strzelał.
I ain't no altar boy. I ain't no yes man. No, no. You ain't no God of mine. No, I don't need your blessings to save me.